Cześć, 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 z tej strony.
MimiTV.
Witajcie, jesteśmy nowym duetem na YouTubie w składzie ojciec i syn. Mateusz i tata. Mateusz, ile masz lat?
Pięć.
pięć lat. Postanowiliśmy Wam przedstawić swój świat zabawek, a mianowicie w dniu dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku Lego, Lego Technic. Mimo że Mateusz ma pięć lat, coraz lepiej mu wychodzi zabawa klockami Lego, dlatego stwierdziliśmy, że kolejnym etapem będą małe zestawy Technic. W dniu dzisiejszym przedstawimy Wam ten oto pojazd. Zestaw o numerze czterdzieści dwa sto trzy. Jest to pojazd Dragster. Jak widzimy, opakowanie prezentuje nam jedną z wersji, natomiast Mateusz, powiedz, co tu jest?
To jest dwa w jednym.
Dwa w jednym, tak jest. Z drugiej strony tak jest, możemy zbudować albo jedną wersję, albo drugą.
Druga wersja jest taka.
Nam osobiście podoba się pierwsza wersja. W dalszym odcinku powiemy Wam dlaczego. E, oprócz tego, e, jak mamy przewrót z powrotem, może.
Tak.
E, tu mamy napisane oczywiście pull back. Funkcja jest to pojazd naciągany do tyłu i po naciągnięciu puszczamy i pędzi, pędzi bardzo, bardzo szybko. Ok, e, jeszcze chcielibyśmy dodać, że e, elementów w pudełku mamy ile?
dwieście dwadzieścia pięć.
Tak jest, zgadza się. Plus instrukcja. Pokażmy instrukcję. Instrukcja jest
Nie jest zbyt duża.
nie jest zbyt długa, wiadomo, bo nie ma za dużo elementów. Natomiast jest, oj, wszystko ładnie, wszystko ładnie opisane.
Oj, ja podniosę.
Możemy oczywiście ściągnąć aplikację i przez aplikację sobie budować. Natomiast my budowaliśmy w sposób y, pierwotny, tak?
I,
Można tak to nazwać.
i, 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 i trochę dziwne to jest, że tylko w aplikacji można zbudować drugą wersję.
Tak, w instrukcji mamy jedną wersję pokazaną, natomiast jeżeli chcemy zbudować drugą wersję, to już musimy sobie przez telefon lub e, tablet ściągnąć drugą wersję, e, aplikację, przepraszam, i tam będzie drugi pojazd pokazany. Tu mamy go jeszcze raz w całej okazałości i
Tutaj jeszcze jest pokazane, że, że jeżeli jest w dół ta wajcha, co tu jest, jedzie prosto, a jeżeli jest tak jak teraz mamy prosto, to to jeszcze na początek będzie się podnosił.
mhm. Tak jest, ale to Wam zaraz pokażemy w praktyce, jak to wygląda. Dobra, odłóżmy sobie karton i instrukcję, a przejdźmy do opisu całego modelu.
Pojazd nie jest za duży, tak jak jest widoczne. Ma około trzydziestu dwóch centymetrów długości, dwanaście centymetrów wysokości i dziesięć centymetrów szerokości. Oprócz tego, oprócz pojazdu mamy także,
Światła startowe.
tak, mamy światła startowe, e, żółte, czerwone i zielone, tak jak w, na, w normalnym ruchu drogowym.
I, i, i można je obracać tak, mogą świecić i, i jeszcze tak.
Tak jest, zależy jak nam bardziej pasuje.
Tył.
Dobra, skupmy się teraz na pojeździe.
Tu,
Opowiedz coś o nim.
tu, tutaj są takie mniejsze kółka, z, z przodu mniejsze, z tyłu większe. I tu, tutaj takie, nie wiem, światła czy coś takie lekko tak się chwieją.
Mhm. Mhm.
Mm, tu takie dopalacze czy ognie.
Tak, mamy z obydwu stron dopalacze, pokazujące, jaki on jest szybki.
Tutaj, tutaj mamy taki fajny spoiler.
Tak, spoiler jest super taki, nadaje naprawdę aerodynamicznego kształtu.
Tak. Tak.
Mhm. Co jeszcze powiesz ciekawego?
Tutaj jest, jest taka skrętnia, że jak wyjmiemy tego bolca, to, to można opuścić tak i on wtedy jedzie prosto, a jeżeli tak,
Tak jest, to właśnie jest zależne, jak chcemy, aby nasz samochód jeździł. Czy chcemy, żeby startował właśnie z wyrzutem w górę, czy prosto po podłodze.
to będzie do góry się podnosił.
Pewnie, że tak. Naprawdę fajnie prezentuje się ten samochód.
Tak.
Cena w sklepie też jest przystępna, między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt złotych. Można go już sobie znaleźć nawet w marketach, tak? Bo my go kupiliśmy gdzie?
W Kauflandzie.
My go w Kauflandzie, tak jest.
To, i tutaj jest takie coś, że w ogóle można chłopka wsadzić, a ja, ja jakiegoś przyniosę i pokażę.
No dobra, zobaczymy. Przyniesie jakiegoś. Popatrzmy sobie jeszcze raz na niego z bliska. W zestawie były oczywiście naklejki. W instrukcji było pokazane, gdzie jaką naklejkę nakleić. No a zobaczmy, czy ten nasz chłopek tu się zmieści.
O.
Wejdzie. Może sobie na stojąco się przejechać. Pewnie, że tak. Mhm. Dobra. Ok, to teraz może zobaczmy, jak to wygląda w dwóch wersjach prędkości, czyli najpierw wajcha tylna wyprostowana, a później ją opuścimy i pokażemy Wam, jak to wszystko jeździ. No, naciągaj. O właśnie, jak widzieliście, najpierw przód poszedł do góry. No, przynieś.
I, i w oponę rowera.
I... Dobra, a pójdź teraz w naszą stronę, do nas.
Jeszcze raz, jeszcze raz w ten sposób, tak? O właśnie, on się lekko... Pokaż drugą wersję, gdzie będzie jechał prosto. Pokaż wszystkim, jak się przekłada.
Tak. Tutaj wyjmujemy bolca y, na dół i tu jest takie coś. Pyk. Przejmujemy. Z tej strony go wkładamy.
Tak, on musi być tutaj na ukos.
O, i wtedy blokuje.
Tak.
I teraz jedzie prosto.
I jedzie wtedy prosto. Bez żadnego podnoszenia przodu. Jasne. Jest naprawdę szybki. A zobaczmy, czy dojedzie. Cofnij się kawałek. Jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze. Tu mamy naszą lampę startową. Lampa startowa mówi trzy, dwa, jeden, jedziesz! I jeszcze trafiłeś w lampę. Elegancko.
I, i zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że tutaj jest taki zegar prędkościowy. Tutaj.
Gdzie? Prędkościomierz tu jest?
Tutaj.
Weź paluszek. No, widać tam, jakbyśmy się dobrze przyjrzeli. Tutaj słaba ostrość. Natomiast jest prędkościomierz jak w każdym super samochodzie. Dobra, wróćmy na stolik. I jak ci się...
Jeszcze zobaczmy, jak z chłopkiem pójdzie.
Dobra, to jeszcze obejrzyjmy, jak... czy chłopak nam nie wyleci po drodze.
I, i, i z jedną, i na drugiej funkcji.
Na drugiej to pewnie wyleci, co?
Nie wiem, ale na tej nie wyleciał.
No a dopiero jak uderzył w ścianę. A teraz przełącz.
W sensie w okno.
Tak, teraz przełącz sobie funkcję.
O, właź bardziej. Ja chcę wejść w
Mhm. Tu już na początku wyskoczył. Może się boi. O, utrzymał się. Dopiero przy uderzeniu w drzwi balkonowe.
A teraz, a teraz puszczę hiper daleko.
O, jak hiper daleko, to nie zawsze jedzie prosto, nie?
No.
Czasem go koła poniosą. Dobra, weź samochód do stolika. I jak polecasz ten samochód?
Mm, dziesięć i pół na dziesięć.
dziesięć i pół na dziesięć. Pewnie jest to nasz pierwszy zestaw e, z serii LEGO Technic. Natomiast bardzo nam się spodobał i już planujemy kolejne zakupy coraz większych pojazdów z wie-, z większą ilością elementów. Natomiast ten z dwieście dwudziestoma pięcioma elementami na sam początek przygody LEGO Technic jak najbardziej polecamy. Ok, dziękujemy za to, że nas oglądaliście. Mamy nadzieję, że będziemy się spotykać częściej.
Polubcie ten film i subskrybujcie nasz kanał. Cześć!